Co to jest? Taka odżywiczniona sosna. Musiało to się zdarzyć bardzo dawno temu. I przy niej dąb pilnuje, żeby nic złego jej się nie stało. Wydaje się, że jeszcze coś było przy tej parze, ale już nie istnieje. A sosna? No nie powiem, żeby była najżywsza. Obok niej jeszcze cały zbiór sosen, które też oddały żywicę. A poniżej widok na śliczne jeziorko wytopiskowe. Pięknie się prezentuje. Chociaż słońce się skryło za chmurami, a tu pięćset sześć, kilka kilometrów od Łabędzia, następny rezerwat, tym razem o prawie połowę mniejszy, ale rówieśnik Łabędzia, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, rezerwat Kociołek wtedy powstał, ma siedem i cztery dziesiąte hektara. No i takie jeziorko wytopiskowe między innymi, które zajmuje niecały hektar. Może zajdę sobie do niego. Skarpa jest dosyć stroma, ale pięknie porośnięta sosnami, grabami, dębami. Śliczna jesteś. No i jeziorko. Te mchy też muszą się znaleźć na tym filmiku. Proszę bardzo, czy coś trzeba dodawać do tego obrazka? Może tylko okrągłolistną piękność. Tutaj sobie rosiczki okrągłolistne znalazły miejsce, żeby się zaprezentować w tym filmiku. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. No dobra, piękny jesteś, kociołku. Do zobaczenia.